Nie musimy się martwić.
OptiWhite akwarium, bardzo fajna jest przejrzystość, bardzo dobrze wszystko widać w takich zbiornikach. Rośliny w jednej, drugiej szybko rosnące. Już.
Jak dbacie o to? Bo nawozicie jakoś jeszcze te akwaria jakoś specjalnie, czy to jest tak?
Makroelementy są podane. Wszystkie zbiorniki są wysoko bakteryjne, cykl azotowy prawidłowo jest zamknięty, tak żeby to ładnie wszystko tutaj funkcjonowało. Idealna woda, żeby była, jakość tej wody, rośliny, żeby się miały dobrze, żeby mogły swobodnie rosnąć, ryby, jeśli znajdują się w zbiorniku.
Jaka filtracja? Taka sama przy obu zbiornikach?
Tak, jest taka sama filtracja, porządna filtracja, duży kubeł, im większy, tym lepszy. Grzałka, światło, CO2 jest, bo jest i tyle.
Wszystkie zbiorniki ogrzewacie?